A może tu?
No to go.
Domków dużo, sklep w pobliżu.
Dobra.
No nie ma sklepu właśnie.
Znaczy akurat mnie się nie zrespił, nie? Ale masz tutaj. Jest w strefie.
Battle Royale. Oznacz strefę zrzutu dla twojej drużyny.
Lubię na solo skakać.
Zbliża się gaz. Przebić się do bezpiecznej strefy.
Dobra. Ktoś was to podniesie, ja lecę to zrobić.
Widle bierzesz, dobra. Dobiorę pierwszy znacznik.
Zadanie główne: zlikwidować wszystkie cele.
Aha!
Tu dwóch leży.
Dobij od razu.
Uśmiech do kamery. Uśmiech do kamery.
Się? Dzięki. Szkoda, że nie jesteś małą słodką blondynką. Dobra. To był, to był mój domek, więc lutuję go dalej.
Chcesz, żebym to skomentował?
Już mi go zlutował.
Ruszajcie zabezpieczyć kolejny obszar.
Jeszcze mi plate'a zabrał, no.
Tam są przeciwnicy jakby co.
Dobra. Drona.
Pamiętajcie, że tu jeszcze jeden ziomek był, nie?
Gdzieś tam.
Trzymaj się, Miłosz. Dzięki, że byłeś. Na razie.
Kurna, tu siedzi!
Czego on strzelał?
Jezu, nie dobiegnę.
A on digla miał.
On z Digla was wyklikał?
No ja miałem...
Twój sojusznik trafił do gułagu.
Z tłumikiem.
Jeśli tam przetrwa,
A, legendarny Digl.
Tak.
Nie wierzę.
Twój sojusznik trafił do gułagu.
Ja bym musiał w niego władować cały magazynek, żeby go
Jeśli tam przetrwa, to wróci do walki.
Ja słyszałem, słyszałem, że trzeszczy podłoga i pomyślałem, że to na ratus wbiega.
położyć, bo miałem tylko pistolet.
No to na dachu było. Zawsze jak coś myślę, że coś się słyszę, jakiś dźwięk, uznaję, że mi się wydawało, a potem gość mi stamtąd wybiega.
Wasz kompan dostał paty. Nie dołączy już do was.
Szlak mnie zaraz trafi. To autentycznie mnie coś. Wyjdę z siebie, stanę obok.
Twój sojusznik wraca do walki. Czekać.
Tu są jeszcze dwie ekipy, no to X D.
Żebym, kurde... Mam taką ochotę wklinąć, że spokój.
To ciebie mam lekko.
Jeden zbity kevlar ma.
O, snajper będzie celował. Racji.
Spadnie bez kawa jest. Jeszcze dwóch tam biegnie.
Aha, przez ścianę mnie zabił. Bez kewa jest.
Jesteś ostatnią żywą duszą. Do roboty!
W budynku siedzi dalej. Wyszedł drugą, siedzi drugą stronę.
Gościu bez kewa jeden powinien być.
Co? Krąży po budynku.
To jest ostatni ziomek, więc... Skąd oni mieli tyle kewów?
On ma C K M i może Mozina.
Kampił na daszku.
No za gnida, no.
Ma, nie masz tego, tego granatów po gościach.
Nie.
Zobacz, czy skądś, skądś granaty nie wypadły.
Czy może coś mieli, ale...
Nie siedzi u góry.
Skanuj ścianę, tutaj są skanowalne.
Ja nie wiem, czy on jest na dole.
Na górze jest, na pewno siedzi na górze.
Czy nie wiem, czy nie mogę za tą ścianką tu.
Poczekaj, bo Naruto dobrze ci mówi, że żebyś... W, lufę widziałem w oknie. U góry.
U góry?
Tak.
Aha!
Wyskoczył. No, dobrze widziałem.
Co za frajer. Co za typ?
Zwiał.
A, to ja mam to samo, okej.
No, ja już kładłem, strzelając po ścianach.
Kontrakt nieudany.
No, mogłeś spróbować położyć w ścianę.
Nad nami B S P wroga.
Serii, miałeś amunicję od cholery, to... Jest w tym budynku.
Okay.
Na willi siedzi.
No co głównie? Wyjdziesz się postrzelać, czy będziesz tak kampił?
Otworzył tą... Wybij szybę. Ale nie musisz wyskakiwać.
Mi się wydawało, że on wyszedł właśnie. Siedzi tu. Co za bot, Boże kochany. Leżeć, bocie.
Ma sklep ten. Ratosa, bo on chyba jakąś kasę miał, to może mu więcej zostało.
A, żeby te pięć stów chociaż, co nie?
Tak, żeby te pięć stów zostało z siebie.
No, wrócili. Przynajmniej ten ziomek.
Umiałeś? Enemy deploying.
No tu może coś będzie z pieniążków.
Idealnie.
Tutaj wyląduję.
Pistolet maszynowy. Mam tu średni kaliber.
Ech, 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 ech.
Ja wolę we dwójkę tak leść. Się wyłożyć we dwójkę niż pojedynczo.
Ale widzisz, gość nas wyłożył z digla, no.
Sojuszniczy zrzut
O,
Też ma.
uzbrojenia w drodze.
sztos.
Pięknie. Jesteśmy w strefie, wszyscy, wszyscy happy.
Potrzebuję tego.
Nawet w dobrą stronę biegniemy. Lecisz po tamtą amunicję?
Zbliża się gaz.
Tak.
Dobra.
Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę. Taktyczne, tutaj.
Mam taką ochotę wyklinać dzisiaj przez tą grę, że...
Dobra, do strefy mamy kawałek.
Spokojnie, to się dopiero ten ruszyła, więc...
A! Tych gości jeszcze amunicja została.
Ta, tam dużo tej amunicji było w sumie.
Uuu, pozbierane.
No to ten, ten który wylądował, pewnie zabrał.
O, pewnie ten, który wrócił, ta. Bo tam...
I też amunicja znika po jakimś czasie.
Ale bro... A, racja, przecież to też znika.
Może ktoś coś napisać na czacie? Nie wiem, czy mi czat wydupiło.
To mnie denerwuje w ogóle ten wydupiający czat.
Napisałem.
A, dobra, to działa. Okej.
To jak gdzie lecimy? Do strefy?
Dzięki. No chyba.
Ruszajcie zabezpieczyć kolejny obszar.
Nie, tego secura będzie ciężko zrobić, jeśli jest...
Tracicie teren.
On jest na piętrze.
A tutaj amunicję chyba też macie. Ta.
No już mam full.
Może ci się przyda. Nad nami B S P wroga.
Ja sobie załadowałem do R P G amunicję.
Musimy iść do bezpiecznej strefy.
To jest jeden z lepszych secure'ów, gościu. Łatwiejszych do zabezpieczenia.
Dane wywiadowcze zabezpieczone.
O!
Wspaniale. Mam tu coś. Może ci się przyda.
Mam tu coś, może ci się przyda.
Tu się strzelają. Na dachu. Na rato zbiegniesz po to zleconko?
Boże, to jest na dachu.
Ejo.
Prawie, że na dachu.
Nie, kurde, ja tam nie wejdę.
Ja tam wchodzę.
Wejdziesz?
Na tym dachu się strzelają.
No. Pewny jesteś, że na dalszym chyba.
Na tym, na, na tym dalszym też, ale na tym mógł ktoś być.
Jakaś pikacz. Nie mówi.
Zadanie polega na likwidacji celu zlecenia.
Są, ale po lewej na dachu. Tak.
No ale płytki zgarnąłem.
Ja, jest.
Kontakt z wrogiem!
Kontakt z wrogiem. A ty jesteś na tym dachu?
Na tym obok.
Nie, na tym dachu. Do... A nie, na tym obok, dobra, nie, okej.
W kewie.
Okay. Przypominam o strefie, nie?
Ma wyrzutnie rakiet, to uwaga.
Ej, ja się zawijam stąd, mam to w dupie.
Zeskoczył.
Strefa i dron.
O, kolejny team jest tutaj. Świetnie. Jeden leży.
Kurde, na dwóch wpadł. I, i w plecy, i...
Leżą.
Cel zlecenia zdjęty. Znakomicie. Nad nami B S P wroga.
Kurwa, tam jest kolejna ekipa.
O, przy mnie jest gościu za murkiem. Na dalej powinien być.
Paparazzi masz z lewej strony. Z prawej.
Tak, tylko że... No właśnie. No.
Nie podniesiesz go.
Nie podnoś mnie.
Najwyżej pieniążki, jak wypadną. Weź się po te, to kasa by się wypadła, by nas wskrzesił, a tak to...
Ja nie przeżyję chyba. A może?
Nie, Naratos mógł się poddać od razu, pieniądze z niego wypadły.
A w ten sposób, okej. Zrąbałem.
Weź pod te, to jest blisko ta kasa nawet. Dałbyś radę podbiec i wrócić.
Warunkiem, że... Chyba nie zdążę wrócić. A może? Wow.
Czemu ten sklep? To znaczy...
Bo ten jest za blisko ten.
Gdzie ten... A to jest tu.
Za murem. To mój ostatni meczek.
Gdzie spadasz?
No Hadusa.
Zbliża się do was chmura gazu.
Pode mną skrzynią. O tak, rakiety.
Jakaś broń tu była? Kurna strzelba, naprawdę.
Skrzynia z zapasami czeka.
Dobra, jest lepiej.
Nie wiem, gdzie jest ta ekipa, która do mnie strzelała.
Oni strzelali skąd? Z prawej strony, to będą szli tutaj przy tym.
Dlaczego mi... Słuchaj po tej drabinie szybciej.
Ale ja maruda dzisiaj jestem, o kurde, nienawidzę się.
Kolejny cel zlokalizowany.
Tu jest pełno lutu.
Pancerz.
Biegnę.
Coś na blisko strzelał.
Tak, stąd gdzieś strzelają.
Zaktualizowano cele. Przejść do kolejnej strefy.
Tu czyjeś trofi stoi. Gościa tu mam. Na krawędzi samej. Chodźcie go wyjaśnimy.
Dobra, wracam.
To jest ten snajper. I tu jest koleś. Po waszej prawej. Dwóch. Jäger i jakiś komando.
Strefa. Leżą.
Oboje?
Tak.
Po tej stronie macie tego snajpera. Na sklepie będzie.
Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej bezpiecznej strefy.
Upuszczam hajs.
Po co?
Przecież mi kupił.
A, okej.
Trzeci albo czwarty raz mi skupujecie. Żenada ta gra, żenada.
Jest snajper?
Gdzie? A, widzę.
Dwóch, nie. Tak, dwóch jest.
Jeden y, zbity kevlar. Drugi leży. Dwóch leży.
Położony. Dobij go od razu tym R P G-iem czy coś. Ładnie.
Łatwo.
Cholerny kamper będzie siedział, kurde, na tym. Teraz mi kupcie szybko, to zlutuję coś.
No, chyba nie zdążysz.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. No nie zdążę.
Zbliża się gaz.
Koleś się desantuje.
Wiesz co, wezmę tobie broń. Wziąłem tobie broń, jakby co.
R P G zbalansowana broń, bardzo fajnie.
Wniosę sobie kewa, którego straciłem. No.
Mam osiem kewów w zapasie, więc rzucę tobie.
Dobra. Już kliknąłem, że podniósł broń, nie kliknął niczego. Znaczy podniósł mi kewa, który w ogóle był w innym miejscu niż klikałem.
Kurwa, mamy cały team po prawej stronie przy sklepie.
Ja mam tylko pistolet.
Już ci rzucam broń, spokojnie, tylko dobiegniemy.
Daj, rzucaj już. Ja ich rozjadę tym.
Nie to.
Biegną.
Biorę ciężarówkę. Wesoło.
Uwaga, B S P leci na oparach. Wracamy do bazy. Kontrakt nieudany. Straciliśmy cel.
Kupili się na mnie.
Kurwa, plecy za tobą!
Aha!
Brawo!
Sypałem to.
Chłop się w krzakach położył, nie widziałem go, nie?
Ja też nie.
Nie odpełzaj daleko. Mam cię. No, ciężarówka była dobrą, dobrym tym.
Jeez.
Dobra.
Tankujemy ostatni transport. Pośpiesz się. Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej bezpiecznej strefy.
No, przeładuj, ja nie...
Oh my god, szopa.
To nie, nie da się wejść.
Rzut uzbrojenia zaraz dotrze.
Nie, nie, nie da się do niej wejść, ale to jest zawsze jakaś, wiesz, zasłona. Jezu, dobrze, dobrze, że...
dziesięć metrów przed nami.
Co?
dziesięć metrów przed nami.
Wróg pojawił się w okolicy.
Jest tutaj. Dwóch skacze.
trzydzieści trzy.
Trzech. Trzech skoczyło przed nami teraz.
Oh fuck.
Skąd oni lecieli?
Dobra, oddalili się.
Podchodzę tu.
Skąd oni kurna lecieli?
Dobra, chyba to jest aktualnie najlepsza pozycja możliwa.
Jest tutaj, za skrzynią.
Nad nami B S P wroga. Zbliża się do was chmura gazu.
Jeden zabity. Akurat ten z R P G-iem. Mierzył do kogoś po prawej stronie. Tam gdzieś. Nie tam, kurde. Tam. No, nie zaznaczę pistoletów, ja pierdzielę.
Tato! Gościu jest przy tem, przy borderze.
Wiem, wiem.
Nad nami B S P wroga.
Nie mogę.
Jeden powalony.
Dobra, ja tu zostaję, ja się nie wychylam. Czekam na rozwój sytuacji ze strefą.
Jak coś możecie sobie kewy kupić.
Kappa.
Zbliża się chmura gazu. Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Dzięki.
Nie, to ta żona, bo dość mam.
A i uważaj, bo koleś to jest aim assist, mu wszystko w głowę leciało. Nawet mu nie podskoczyła broń.
Ja zauważyłem.
Dum, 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 dum.
Gościu za zaczął strzelać, zanim wymierzył.
Siema bam, serdecznie dzięki za rajda, czołem, czołem. Co tam, jak tam?
Witamy.
W co graliście? Siema Neko, czołem.
Zbliża się chmura gazu. Pozostało dziesięciu, oby tak dalej.
Mamy podbramkową sytuację z Naratosem. Sekiro i D B D, a, czyli ostatnio klasyk. <laughs> Sirox just host the stream.
Dobra.
Dzięki.
Tamtą stronę czterdzieści pięć metrów. Dobra. Już. I tak jakby podchodzili i się wycofali. Albo ktoś inny przebiegł.
Ciekawa strefa.
Masz maskę?
Mam.
Ta, ma maskę. Cztery teamy zostały z wami.
Zbliża się chmura gazu. Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Jest gość? Już po nim.
Zdjęli go chyba.
No to ten z aim assistem go ściągnął. Ale to Soge King. O, koleś One Piece'a ogląda.
Sześciu.
Typowa strefa P U B G, nie? Bez kitu.
Ale nie ma tak źle.
Tracicie teren.
Dobra. Zdjąłem im parę kewów. Też w nieskończoność ich nie mogą mieć.
Zostało w ogóle czterech graczy. Czyli prawdopodobnie po dwa, po dwie osoby. No, to jest dwa, dwa, dwa chyba.
Cię biją.
Jesteś w pierwszej piątce.
Kończyli.
No, za tamtym kamieniem są. Jeden położony był.
Czy podniesie do tego czasu. To ci, pewnie ci sami, którzy mnie tam kurde łopali. Masz gościa, kuca. Drugi.
Dwóch.
A ten poleć kartofel poleciał.
Powalony?
To twoja ostatnia szansa. Doprowadź do końca.
Ładnie, pięknie.
Easy.
Zwycięstwo. Dobra robota.
Będzie co na YouTube'ka wrzucić. <laughs>
Ale zjebana sytuacja.
Ładnie, na ratę co rozegraliśmy. <clears throat> O, i widzicie, to się nazywa mieć timing na rajdzik.
<laughs>
Ach.
Olenka, kłaniam się, dzięki za followa.
Teraz chcę zobaczyć, czy chociaż tym razem miałem jakieś normalne obrażenia.
Wziąłem tego R P G i w sumie... Nie no, w sumie...
Przestaliście bawić snajperką i zaczęliśmy nagrywać.
To doświadczenie na koniec wygranej gry jest zawsze kozackie. No i pięknie.